Regularnie inwestorów atakują wizje wielkiej recesji, która ma przyjść, zmieść portfele z planszy i zostawić nas wszystkich z ręką w nocniku. Najczęściej nic z tego nie wynika i nic za tym nie idzie, no ale to się klika. I okej, masz prawo też tak uważać. Jeśli więc dalej wierzysz w tą nadchodzącą wielką recesję, to spoko. Ja jestem teraz tu po to, żeby nakierować Cię w tym materiale na spółki, które nawet w obliczu takiego wielkiego gospodarczego tsunami, wielkiej gospodarczej recesji i tak będą radzić sobie dobrze. Dobrze biznesowo. Mało tego, wszystkie z nich, nawet w trakcie wielkiego kryzysu finansowego w 2009 roku, nie tylko po tym tsunami gospodarczym sobie surfowały, one nawet pompowały przychody w górę, tak jakby raptem znalazły się na jakichś sterydach. Dzisiaj porozmawiamy sobie właśnie o takich perełkach, o spółkach i branżach, które recesja to może co najwyżej cmoknąć w nos. Partnerem odcinka jest Saxo Bank, duński bank inwestycyjny, w którym zyskujesz gwarancję depozytu aż do 100 tysięcy euro oraz praktycznie zerowe prowizje przez nawet 3 miesiące. Dołącz do prawie 2000 inwestorów w strefie premium DNA. To najlepsze miejsce do inwestycyjnej edukacji również dla Ciebie. Dziękuję Wam za wszystkie ponad 63 tysiące Waszych subskrypcji. Pomóżcie temu kanałowi dalej się rozwijać i zostawcie swoją już teraz. Zanim wskoczymy w konkrety, to najpierw mała podpowiedź. Jak w ogóle rozpoznać takie cudo, jak taką spółkę, która nawet w recesji ma się dobrze? Częsty błąd to patrzenie tylko na to, co działo się z ceną akcji w czasie bessy. O, nie spadła za bardzo, to pewnie odporna na recesję. Nie. To tak nie działa. Cena akcji to jedno, ale prawdziwy skarb kryje się w fundamentach spółki, bo to na ich podstawie możemy sobie określić, czy coś jest odporne na recesję, czy nie. Więc co się działo z zyskiem na akcję, kiedy rynek się sypał? Co się działo z przychodami? Co się działo z marżami? To są takie smaczki, które pokazują, czy ta spółka to jest taki prawdziwy twardziel, czy tylko ktoś to dobrze udaje. Spadek akcji w przeszłości, niezależnie od tego, czy była bessa, czy nie, mógł wynikać z wielu rzeczy. Na przykład z chwilowo przewartościowanych mnożników w tamtym momencie, albo z czegoś innego kompletnie niezależnego, co wcale nie musi się powtórzyć teraz w przyszłości. Z kolei jeśli coś nawet nie spadło podczas poprzedniej recesji, to wcale też nie znaczy, że nie spadnie w następnej. Są jednak takie wybrane uniwersalne podmioty, że niezależnie od recesji, to biznesowo fundamenty ich biznesu trzymają się naprawdę świetnie. No to teraz będzie lista takich kozaków. Wielu z Was pewnie myśli często, że żeby pokonać w ogóle rynek, to trzeba się rzucić na głęboką wodę, szukać jakichś turbozmiennych spółek, najlepiej z jakiegoś technologicznego Eldorado, gdzie stopy zwrotu lecą w kosmos. I jasne, ja sam też jestem wielkim fanem spółek technologicznych, bo takie firmy często biją indeksy na głowę, ale to ma swoją cenę.
Obsunięcia kapitału są kolosalne. Nerwy są czasem jak podczas oglądania horroru i ciągle jest to pytanie, czy wytrzymam, czy nie wytrzymam. No ci z was, którzy inwestują w spółki technologiczne, na pewno nieraz się o tym przekonali. To naprawdę nie jest dla każdego. Dla tych osób o słabszym żołądku, trochę jak takie Mission Impossible, takie osoby ostatecznie najczęściej tną straty w panice albo łapią zyski, zanim w ogóle impreza się na dobre rozkręci. Tylko że wcale nie trzeba szukać takich spółek. Istnieją spółki, które nie dość, że mają szansę bić rynek, to jeszcze robią to bez tego całego dramatu. No, to jest trochę dziwne, prawda? Bo w końcu wyższe stopy zwrotu powinny iść w parze z większym ryzykiem, a jednak nie zawsze tak musi być. I pierwsza grupa spółek, o której dzisiaj sobie pogadamy, to są takie prawdziwe tytany odporności na recesję. Spółki z sektora luksusowego. Ale nie mówimy tu o byle jakich graczach, którzy sprzedają swoje produkty i do bogatych, i do takich aspirujących bogatych. Mówimy o takim hiperluksusie z najwyższej, najwyższej półki. To nie jest poziom premium dla Kowalskiego z rocznym bonusem, który akurat dostał w korporacji. To jest luksus, który jak jest kryzys, to się śmieje w twarz całemu kryzysowi i popija sobie szampana za 1000 euro. To spółki o wiele mniej podatne na wahania koniunktury niż zwykłe brandy odzieżowe. I na przykład niektóre z nich, jak LVMH, mają też pewną grupę klientów z tak zwanego aspirującego luksusu. To tacy, którzy szaleją za ich produktami, no i gdy kasa się zgadza, bo akurat są bonusy, bo akurat jest trochę lepiej, jak w 2021, to oni kupują i napędzają wzrosty. Ale gdy kasa się nie zgadza, to ci ludzie odpadają w panice i przez to generują na takich spółkach większą cykliczność. Dlatego my weźmiemy dwie ikony, które z takim klientem aspirującego luksusu nie mają nic wspólnego. Hermes i Ferrari. To dwie marki, które nie tylko przetrwają każdą zawieruchę gospodarczą, ale mało tego, jeszcze wyjdą z niej i z klasą, i z kasą. To są spółki, które naprawdę grają w kompletnie innej lidze. W lidze, gdzie zwykłe zasady ekonomii idą trochę na bok, a wszystko, czego się uczycie w szkołach ekonomicznych, nie ma żadnego znaczenia. Tu rządzi prestiż i rządzi pragnienie. Więc zacznijmy od Hermesa. Hermes to jest nie tylko król luksusu, ale przede wszystkim to jest król niedostępności. A to widać chociażby w historii torebki Birkin, ikony, która zrewolucjonizowała, jeśli można tak powiedzieć, rynek torebek. W 2008 roku, gdy kryzys finansowy zatrząsł światem, to francuski dom mody Hermes nawet nie zwalniał tempa. Przychody wzrosły o 8,6%, zyski netto stały jak skała, niezmienne, a wszystko to dlatego, że ich klienci to nie są aspirujący bogacze, którzy w trudnych czasach zrezygnują ze swojej fanaberii na torebkę. To elita finansowa, dla której recesja i tak nie ma znaczenia. W XXI wieku, poza tylko koronawirusem i naprawdę minimalnym spadkiem, w zasadzie symbolicznym w 2003 roku, ani razu firma nie zaliczyła spadku swoich przychodów. W 1984 Birkin kosztował około $2000, torebka Birkin, a dziś podstawowy model startuje od $8850 w sklepie. Ale to tylko początek, bo na rynku wtórnym Ceny szybują w kosmos. W 2025 roku za Birkina na rynku wtórnym płaci się nawet 60 tysięcy dolarów i więcej. A dlaczego? Bo Hermes celowo ogranicza produkcję. I to brzmi trochę jak szaleństwo, ale niszczy rocznie produkty warte setki milionów dolarów, w tym właśnie swoje torebki, zegarki czy szaliki. Niszczą je po to, żeby utrzymać aurę rzadkości i niedostępności. Z biegiem lat Birkin stał się po części inwestycją. Od 2000 roku wartość Birkina rosła średniorocznie o 14%, bijąc czy to złoto, czy S&P 500. W 2015 roku Birkin Himalaya sprzedano na aukcji za 185 tysięcy dolarów, a w 2021 inna poszła za pół miliona dolarów. Więc to nie jest trochę torebka, to trochę aktywo, jak nieruchomość czy dzieło sztuki. I nie możesz jej też po prostu kupić. Musisz zostać zaproszonym, poczekać często nawet kilkanaście lat, a i tak nie ma gwarancji, że ją dostaniesz. Inne marki jak Chanel czy Louis Vuitton próbowały naśladować tę strategię, ale żadnej się tak naprawdę nie udało. Żadna nie dorównała Hermesowi, bo tu nie chodzi tylko o samą torebkę, tu chodzi o pragnienie, które zostało zbudowane przez firmę przez lata. Nie wydają milionów na reklamy. Wystarczą im płonące Birkiny i odrzuceni klienci. Oni robią to za nich. Więc trudno naprawdę znaleźć coś bardziej antycyklicznego i niepodatnego na recesję, ale Ferrari jest tu godnym rywalem. Według Morgan Stanley Ferrari jest, cytuję, tak blisko odporności na recesję, jak to tylko możliwe. A Enzo Ferrari mawiał, że Ferrari zawsze dostarczy o jeden samochód mniej niż chce tego rynek. W czasie kryzysu finansowego w 2008 roku Ferrari nie tylko nie dało się zepchnąć w jakiekolwiek problemy, ale wręcz zaliczyło rekordowe zyski. Sprzedaż wzrosła, przychody skoczyły o 15%, a zysk podskoczył o 27%. Sprzedali wtedy 6587 aut, 2% więcej niż rok wcześniej.
Co?
Ferrari to nie jest zwykły producent samochodów. Ferrari to jedna z najlepszych spółek luksusowych. Nieosiągalne marzenie dla nawet wielu milionerów. No i wyceniać należy ją dokładnie tak jak światowej klasy spółkę luksusową, a nie jak spółkę motoryzacyjną. W 2022 roku, kiedy wszyscy bali się recesji, Ferrari dalej rosło. Przychody wtedy wzrosły o 19%. Wszystko dlatego, że robią mało aut. W 2023 roku dostarczyli tylko 13 633 auta, czyli mniej więcej tyle, ile Tesla dostarcza w 3 dni. Tylko że każde z ich aut to majstersztyk, który klienci sobie personalizują za kolosalne pieniądze. Wybierają odcienie lakieru, którego nikt nie ma, wybierają coś jeszcze, czego nikt inny nie ma, a potem jak już tyle wybulą, to i tak regularnie serwisują, żeby tylko nic się nie stało. Jednym z filarów strategii ekskluzywności Ferrari jest właśnie ta ograniczona produkcja, bo w przeciwieństwie do Porsche czy do Lamborghini, które stale zwiększają liczbę produkowanych aut, Ferrari pilnuje, żeby liczba nie przekraczała kilkunastu tysięcy rocznie produkcji. Sergio Marchionne, były prezes Ferrari, podkreślał, że samochody są jedynie dodatkiem do całej marki Ferrari. Więc Oni wiedzą, że to nie sama produkcja generuje tu wartość. Chodzi właśnie o to kontrolowanie popytu przez sztuczne ograniczanie podaży. Ferrari nie sprzedaje też swoich produktów każdemu. Żeby kupić niektóre modele, trzeba najpierw zdobyć zaufanie marki, budować historię zakupów, uczestniczyć w eventach Ferrari. Istnieje też nieoficjalna lista preferowanych klientów, a w skrajnych przypadkach marka po prostu odmawia sprzedaży aut osobom, które ich zdaniem nie pasują do wizerunku Ferrari. Przykładem jest Justin Bieber, któremu Ferrari odmówiło sprzedaży po tym, jak przemalował swoje Ferrari i sprzedał je bez konsultacji z marką. Podobnie było w przypadku projektanta Philipa Pleina, którego styl życia nie przypadł Ferrari do gustu i konflikt z projektantem skończył się w sądzie, w którym to zresztą Ferrari wygrało, pozywając projektanta o bezprawne wykorzystanie wizerunku samochodów Ferrari. Od 2015 roku cena sprzedawanego samochodu rosła średnio u nich o 5% rocznie, z czego w ostatnim roku szczególnie widać spory skok z 375 tysięcy dolarów na 417 tysięcy dolarów, czyli już o ponad 11%. To, co sprawia, że te dwie spółki, Hermes i Ferrari, są jak taka skała w recesji, to właśnie jest siła cenowa. Klienci w Ferrari i tak nie liczą grosza, niezależnie od tego, czy gospodarka rośnie, czy się wali. To dla nich naprawdę nie jest istotne i historia to potwierdza. W 2008-2009, kiedy rynek leżał i kwiczał, te firmy radziły sobie świetnie. To jest właśnie taki ekonomiczny efekt Veblena w pełnej krasie. Im jest drożej, tym ludzie bardziej chcą coś kupić. Hermes mógłby podnosić ceny Birkina o 3% rocznie przez 30 lat, a i tak byłby on tańszy niż jest na rynku wtórnym, gdzie wartość jest 2,5 raza wyższa niż w sklepie. Ferrari podniesie cenę o kilka milionów euro za limitowany model, a i tak znajdą się na niego chętni. Jean-Jacques Guillon, CFO LVMH, powiedział kiedyś, że siła cenowa to funkcja pożądania marki. Marki pożądane mogą podnosić ceny, te niepożądane nie mogą. To proste i genialne, ale Hermes i Ferrari to właśnie dwie najbardziej takie pożądane spółki, w które inwestor może sobie zainwestować i trochę nie martwić się tym, czy będzie za chwilę recesja. I dokładnie dzięki tej odporności Ferrari trafi do naszego publicznego portfela spółek defensywnych, który jest prowadzony u partnera tego odcinka w Saxo Banku. Przypominam, że w marcu 2025 roku uruchomiliśmy dla Was kolejny portfel publiczny, łącznie są więc już trzy i na tym pewnie przestaniemy. Jeden to publiczny portfel kwartalny oparty o fundusze ETF, a drugi to portfel aktywny spółek mocno agresywnych. Portfel z kolei w Saxo Banku to również portfel aktywny, ale już oparty o spółkach o wiele, wiele spokojniejszych. I w ostatnim odcinku tutaj zakupiliśmy do niego akcję Google, co tłumaczyliśmy zresztą właśnie w tym nagraniu. I tym razem postanowiliśmy się lekko zdywersyfikować i dodaliśmy do tego trochę akcji Ferrari. I jeśli sami również chcielibyście spróbować, to też można to zrobić całkowicie bez prowizji. Otwierając rachunek w Saxo Banku znajdziecie tam na pewno każdą z omówionych w tym odcinku spółek do zainwestowania, a otwierając konto z linka w opisie tego materiału otrzymacie 250 euro bonusu do wykorzystania na prowizję. A że Prowizje w Saxo Banku są i tak bardzo niskie, to te 250 euro naprawdę wystarczy niemal do handlowania sobie przez 3 miesiące bez żadnych kosztów. Saxo ma też zresztą o wiele więcej innych zalet. Dla polskiego inwestora to przede wszystkim wystawienie gotowego rozliczenia podatkowego PIT oraz gwarancje depozytowe wyższe od nawet polskich domów maklerskich, bo w Saxo Banku wasz depozyt jest objęty gwarancjami do 100 tysięcy euro, a standardem na rynku jest 20 tysięcy euro. Do tego jest tam też masa instrumentów niedostępnych nigdzie indziej, a jakby tego było mało, to otwierając rachunek możesz odebrać bezpłatnie najbliższe wydanie naszego miesięcznika StockScan. Tutaj po szczegóły odsyłam Cię już do opisu tego nagrania, jak można to zrobić, a my idziemy dalej, bo nie tylko luksus jest antyrecesyjny. Druga grupa spółek, którą weźmiemy sobie pod taką szybką lupę, to są spółki z amerykańskiej branży części zamiennych do samochodów. Tu królują takie firmy jak AutoZone i O'Reilly Automotive. To nie są firmy, które błyszczą na salonach jak takie Ferrari, ale w kryzysie pokazują moc, bo naprawa auta, choć może nie akurat Ferrari, a bardziej Fiata albo Forda, to dla wielu osób nie jest fanaberia. To jest konieczność, szczególnie w Stanach Zjednoczonych, gdzie naprawdę bez auta ani rusz. Przyjrzyjmy się więc, jak te giganty tego sektora radzą sobie, gdy gospodarka się chwieje. AutoZone i O'Reilly to liderzy w branży, która dostarcza części zamienne, akcesoria i narzędzia, zarówno dla mechaników, jak i tych majsterkowiczów. I właśnie ten segment majsterkowiczów szczególnie dobrze radzi sobie w recesji, bo jest po prostu tańszy. I gdy ludzie muszą zaciskać pasa, to chętniej spróbują czasem sami naprawić swoje auta. AutoZone działa głównie w Stanach Zjednoczonych, ale rozciąga się też po Meksyk i Brazylię. Posiada 45% swoich sklepów na własność, a to też daje im niemałe portfolio nieruchomości. I w czasach kryzysu, jak ten z 2008 roku, AutoZone nie tylko się nie załamało, ale dalej stabilnie rosło. No spójrzcie teraz tylko na sprawozdanie finansowe za lata 2005-2010. W 2008 roku, gdy wielki kryzys finansowy rozłożył rynek cały na łopatki, to przychody AutoZona wzrosły o 5%, a rok później, w 2009 o kolejne 5%. Nawet w 2010, gdy świat się dopiero powoli podnosił, to oni wzrośli o 9%. To dobrze pokazuje, że recesja to nie jest dla nich problem. Recesja to dla nich okazja do poszerzenia swoich macek na rynku. Ludzie wtedy odkładali kupno nowych aut, naprawiali stare. No i kto zgarniał kasę? Kasę zgarniał AutoZone i O'Reilly Automotive, bo w Stanach bez samochodu nie da się żyć. Więc taka branża części zamiennych, no nie tylko oczywiście do samochodów, ale to są wtedy największe firmy, to naprawdę jest coś, co w ogóle nie obchodzi recesja. Nawet jak ludzie będą odkładać zakup nowych samochodów, to stare muszą jeździć.
To nie fanaberia, to po prostu konieczność. A tą konieczność wspiera też średni wiek auta, bo ten w Stanach Zjednoczonych idzie regularnie w górę, a to tylko podkręca wyniki AutoZona i O'Reilly. A do tego wszystkiego i AutoZone i O'Reilly to również prawdziwi akcyjni kanibale. Ich polityka skupów akcji, czyli tak zwanych buybacków, działa regularnie od dekad. Wykupują własne akcje i umarzają je, zmniejszając ich liczbę na rynku, a to z kolei winduje zysk na akcje w przyszłości. Mniej akcji, no to większy kawałek tortu zysków dla każdego akcjonariusza, a AutoZone i O'Reilly robią to konsekwentnie i do tego nigdy nie zaliczyły spadku przychodów rok do roku od debiutu na giełdzie. W efekcie akcje rosną odpowiednio o 19 i 21% średniorocznie od debiutu. No i to naprawdę bije indeks na głowę przy dużo, dużo niższej zmienności. To są takie dobre stabilizatory do portfela, które jednocześnie dają alfę do portfela, czyli zwrot ponad rynek. No, idealne rozwiązanie na bessę. No to idźmy dalej. Trzecia grupa spółek. Obok luksusu i części zamiennych, tym razem zdrowie. Ale nie zdrowie ludzi, tylko zwierząt. Sektor opieki zdrowotnej dla zwierząt, od pupili domowych po krowy na farmie. Dwaj kozacy z tego sektora to Idexx Laboratories i Zoetis. Branża, która wyróżnia się wieloma wybitnie antycyklicznymi cechami. No przede wszystkim wydatki na zwierzęta domowe w Stanach Zjednoczonych co roku stale rosną ze względu na rosnący trend humanizacji zwierząt domowych. Siłę sektora naprawdę świetnie obrazuje ten wykres, który teraz widzicie przed sobą, który zestawia średnie roczne wydatki Amerykanów w latach 2007-2011 na jedzenie poza domem dla siebie i na żywność dla zwierząt. Mimo gigantycznego kryzysu finansowego, który miał miejsce w tamtym czasie, wydatki na żywność dla pupili nie spadły. W przeciwieństwie do jedzenia poza domem, gdzie ludzie uznali, że nie jest to jakoś wybitnie potrzebne. Ten rynek napędzają takie trendy, jak właśnie postępująca humanizacja zwierząt i starzejące się społeczeństwa, gdzie trochę dzieci schodzą na dalszy plan, a zwierzęta domowe stają się gwiazdami domu. Od 35 lat liczba zwierząt domowych rośnie jak na sterydach. Według American Pet Product Association wydatki na nie w Stanach Zjednoczonych idą w górę nieprzerwanie od 1994 roku. W 2022 roku Amerykanie wydali 136 miliardów dolarów, czyli o prawie 11% więcej niż w 2021 roku na właśnie swoje zwierzęta. I to mimo spowolnienia gospodarczego w tamtym czasie i mimo rosnącej inflacji. To są trendy, które naprawdę szokują. W Stanach Zjednoczonych prawie 20% ludzi przygarnęło psa lub kota podczas lockdownu w czasie pandemii. W Wielkiej Brytanii popyt na szczeniaki był tak wielki, że brakowało ich na rynku, a ceny poszybowały do 2000 funtów, czyli niemal 2 razy więcej niż wcześniej. W Stanach Zjednoczonych 66% gospodarstw domowych ma jakiegoś pupila w domu, a dzieci ma tylko 40% gospodarstw domowych. W Polsce połowa z nas ma psa, a 90% właścicieli twierdzi, że zwierzaki to psychiczny ratunek i 2/3 osób traktuje je jak własną rodzinę. Wszystko prowadzi to do tego, że większość właścicieli mówi, że zapłaci za takiego weterynarza tyle, ile tylko będzie trzeba. Badania też jednoznacznie pokazują, że połowa z nas prędzej obetnie swoje wydatki niż wydatki na zwierzę domowe. To nie jest tylko już chwilowa moda, to jest prawdziwa rewolucja i ta rewolucja prowadzi do tego, że sektor staje się super odporny na recesję. Zoetis zauważył, że nawet jeśli budżet gospodarstwa domowego spada o 20%, to właściciele nie tną wydatków na zwierzęta. A czym zajmują się te dwie spółki? Zoetis to gigant leków dla zwierząt, który wykluł się z Pfizera i od 2013 roku rządzi rynkiem weterynaryjnym, produkując wszystko od szczepionek, antybiotyków po innowacje diagnostyczne. Działa w dwóch segmentach: zwierzęta domowe i zwierzęta gospodarskie. Ma potężne marże i stabilnie rośnie, bo konkurencja w branży jest znacznie mniejsza niż na lekach dla ludzi. A IDEXX z kolei to jest lider diagnostyki weterynaryjnej specjalizujący się w analizatorach laboratoryjnych, testach krwi, sprzęcie obrazowym i oprogramowaniu dla klinik weterynaryjnych. Ta firma koncentruje się głównie na sektorze zwierząt domowych i to on stanowi ponad 90% jej przychodów. Pozostała część pochodzi z usług dla hodowli zwierząt i od testów jakości wody. No więc jak widzicie, wzrostowe firmy technologiczne, które często potrafią stracić ponad 50% swojej wartości od szczytów bardzo szybko, ostatecznie w długim terminie generują wysoką stopę zwrotu, o wiele większą niż takie spokojne inwestycje. No ale coś za coś. Inwestowanie w nie jest trochę jak właśnie taka jazda na karuzeli w wesołym miasteczku. Od euforii po katastrofę i znowu od euforii po kolejną katastrofę. To nie jest dla każdego, ale stabilność finansowa i mniejsza zmienność takich defensywnych spółek, to wszystko sprawia, że inwestowanie w takie podmioty, jakie sobie wymieniliśmy teraz w tym materiale, jest to wiele bardziej przewidywalne i o wiele, wiele mniej stresujące. No a przez to jest też większa szansa, że będziecie w nich na długi termin i nie będziecie panicznie uciekać w dołkach. Regularne spadki wartości o ponad 50% od szczytów mogą zniechęcić mniej doświadczonych i zmusić ich do sprzedawania akcji w najgorszym momencie. Dlatego też dla wielu osób inwestowanie właśnie w takie bardziej defensywne podmioty, w bardziej spokojne podmioty jest po prostu dużo, dużo łatwiejsze. No i wtedy z pomocą Wam, niezależnie od tego, co ja myślę o tym, czy będzie recesja, czy nie, przyjdą właśnie takie spółki, jak te omówione w tym materiale. I pamiętajcie też na koniec, że jeśli interesujecie się inwestowaniem i biznesem jeszcze bardziej, to zawsze możecie dołączyć też do wersji premium DNA, gdzie jest już z nami prawie 2000 innych osób. To wielka społeczność, która ja jestem przekonany, że każdego dnia staje się lepszymi inwestorami, w której to każdy zyskuje masę materiałów edukacyjnych, masę analiz, masę przemyśleń o rynkach, gospodarce, o różnych spółkach i ode mnie, od całego naszego zespołu, a także można tam oglądać, jak ja sam inwestuję własne oszczędności w portfelach o łącznej wartości prawie 3,5 miliona złotych, więc to duże pieniądze, to dużo emocji, ale przede wszystkim to masa nauki i to właśnie naukę jesteśmy Ci w stanie tam zagwarantować. Więcej na ten temat znajdziecie na stronie premium DNA rynków.pl. No i nie zapomnijcie też skorzystać z oferty partnera odcinka Saxo Banku przez link w opisie. A w tym materiale to już wszystko. Do zarobienia. Cześć.